Cześć wszystkim, z tej strony Tygrys, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii, którą postanowiłem nagrać tą serię w znaczeniu, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem jakoś to. No ale dobra, będę mówił od razu głośniej, nie? Żeby to było mnie słychać. Serię specjalną, bo na polskim gospodarstwie, a przynajmniej mam nadzieję, że udało mi się zbudować polskie gospodarstwo. I zaczynamy tutaj na przystanku autobusowym. Przyjechałem autobusem, ponieważ zakupiłem gospodarstwo. Już kilka razy tu byłem, maszyny mniej więcej doprowadziłem do porządku takiego, że co trzeba było, to ponaprawiałem mniej więcej. Zwierzęta już też są. Mamy no 1964 euro. Znaczy ja tu będę mówić, że to są złote, nie? Mi się nie chciało wgrywać walut, bo później te maszyny też są nie wiadomo jak drogie. Więc będziemy grać na euro. Jak widzicie, no powiem wam szczerze, nie wiem, czy ja będę wydawać. Na pewno w przyszłości może i wydam to gospodarstwo. Póki co chciałbym pograć na mojej serii, żeby tylko tutaj było. No teraz możecie tak pokrótce zobaczyć, co tutaj jest. Tam za oborą są ule. Ja sobie przyspieszę trochę bieg. No i tutaj mamy jeszcze te przyczepki z kultywatorem. No dobra, trzeba się śpieszyć, ponieważ jedziemy dzisiaj na żniwa Vistulą, a Vistula, wiadomo, jak to stary kombajn, nie jest wyjątkowo szybka. Jedziemy na pole numer 56. Mówię, że od razu, że to jest mapa osada. Jedziemy Vistulą. To trzeba uważać, bo tu jest tak ciasno, żeby czegoś nie stuknąć, nie szturchnąć. Widzicie, ledwo ruszyłem i już są problemy. Ale fajnie, mi takie gospodarstwa bardzo odpowiadają. I teraz to zgadnę, no właśnie. O, dobra, może nic złego się nie stało. No, trochę jest przypsuta ta Vistula, ale naprawiłem to, co trzeba było. To, co było konieczne. Jak widzicie, udało mi się tak fajnie zrobić, że te maszyny są takie trochę zużyte, gdzie niegdzie ten lakier się podrapywał, na przykład tutaj z tego wałka, tego, nie wiem jak nazwać, z tego ślimaka w headerze. No, jedziemy wolno, ale to jest Vistula. Więc tutaj nie ma co oczekiwać prędkości ogromnych. Jedziemy 19 km na godzinę. Według mnie prędkość dobra. W miarę. Zobaczymy, może dzisiaj też trochę pokosujemy, ale raczej wątpię w to. Chciałbym dzisiaj też żniwa zrobić. Będę kosić pszenicę, jeżeli się nie mylę. To kombajn ma kierunkowskazy? Czemu się włączało? Ma kierunkowskazy, zobaczcie, działa. Naprawiłem dobrze. Bo kupiłem z maszynami, ale one były w takim stanie, że szkoda gadać. Nadal trochę jeszcze wymaga naprawy niektóre części w maszynach, ale to już jest zawsze coś. Dobrze, że w ogóle jeżdżą. Jedziemy Vistulą i jesteśmy na miejscu, pole numer 56.
No, powiem wam szczerze, gdybym ja pracował tutaj maszynami z Olberą, to ja bym to... No już prawie mi zgasła. To ja bym to wyciął raz, dwa, nie? Tym moim trionem. A tutaj mamy polski sprzęt, polską Vistulę i tutaj już sprawa ma się inaczej. Ponieważ to nie jest aż tak wydajny sprzęt jak ten zagraniczny. I mogę tym kombajnem jechać maksymalnie 6 km na godzinę. Taka jest prędkość robocza tego kombajnu. No, powiem wam szczerze, no przyjemnie tak, nie? Jeździć, pracować. Może nawet fowa włączę 30, o ile go tu znajdę. Dobra, nie znalazłem, wpisujemy cyk, o. Od razu to lepiej wygląda. Powiew polskości w końcu na moim kanale zawitał. Tak sobie myślę, że tutaj jeszcze raz się jakoś zawrócę. Tu rów jest, bo tak wjechałem trochę niewygodnie dla mnie. Czy mi, nie wiem w sumie jak to się wymaga. Trochę tak niewygodnie. No dobra, będę tak jechał. I co, zrobię taki Oj, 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 ja mam włączone niszczenie plonów. No, gramy realistycznie. A jak realistycznie, to i plony nam niszczy. Dlatego trzeba tutaj patrzeć szczególnie. No, czy jedziemy dobrze, nie? Czy podnieśliśmy wszystko, czy popuszczaliśmy to, co trzeba, jakie mamy opony, to też ma znaczenie teraz. Chociaż nie, jak traktorem takie fajne ścieżki technologiczne będzie można robić, to nie, to zostawię to. Fajnie tak będę z widać też kołami. No zobaczymy. Vistula to jest mały kombajnik. Bardzo szybko się zapełnia zbiornik, więc no za chwilę pewnie trzeba będzie przyjechać traktorem z przyczepą. I się zastanawiam, czy wziąć Ursusa, czy Władimirca. Władimirca T25. Wiecie co? Wezmę Ursusa. Takiego Ursusa nigdzie nie ma. Co prawda te gospo jest bardzo podobne do gospodarstwa, które u MST jest to serii od biedaka do kozaka. Trochę się inspirowałem, nie powiem, że nie. Ale no też się starałem, żeby to było jak najbardziej inne. Kombajn może jest ten sam. Jest Władimirec u mnie troszeczkę inny. No ale starałem się, żeby to jakoś... No wiecie, żeby to było naprawdę od takich malutkich maszynek. Żeby to fajnie wyglądało wszystko. Ja oczywiście niczego nie zamierzam kopiować, ja zamierzam nagrywać w ogóle co innego. Po prostu tako dla zabawy. Taka odskocznia od serii na mapach zagranicznych. Już specyfikuję. I od razu mówię, że to będzie seria nieregularna. Postaram się, żeby mniej więcej odcinki raz na tydzień, ale one nie będą jakby Żadna rotunda taka nie będzie nic je regulować, to nie jest problem. Bo mamy tu drzewko. Te drzewko nie pozwala mi przejechać. Dobra, cofamy. Teraz, żeby wjechała mi ta Vistula. Tak może jakoś... Kurczę, ale ten kombajn, on taki był słaby. To na ledwo <laughs> zjeżdżała pod górkę. Dobra, jeżdżamy tędy, będziemy tak jeździć cały czas po prostu. Tyle. Jedziemy. Vistulą. No, nie powiem, że nie, tym kombajnem się przyjemnie pracuje. Wolno, ale fajnie, nie? W końcu coś takiego ciekawszego niż cały czas to za granicą, za granicą. Jeszcze na tych shaderkach to miód malina, nie? Kombajnik. Zwłaszcza na Silveranie, tam te łąki to takie duże są, że no nie... Ciężko jest się tam wyrobić z czymkolwiek teraz, nie? Jeszcze jak takie późne godziny, są 18 na odcinku, nie? Na mapie. Dobra, tutaj podniosę. Tutaj zauważyłem, że niemal natychmiast jak już weźmie pod kosę zboże, ten kombajn to od razu już zaczyna słomę wypuszczać, więc to trzeba mieć na uwadze. Dlatego tutaj robię te poprzeczniaki, żeby to na polu zaczynało, a nie na drodze, na robię w trawie, nie? Tutaj, żebym ja z drugiej strony siedział, to by było mi bardziej przyjemnie pracować z tym kombajnem. Aktualnie w tym momencie, bo bym był przy brzegu i bym wiedział, co się dzieje, a tak, no jest trochę problem, nie powiem, że nie. Że jest wszystko dobrze, nie powiem. Opuszczamy. Kręcamy. I lecimy dalej. No, dla takiego kombajniku to jest naprawdę duże wyzwanie takie pole. Wydaje się, że to takie malutkie, że to nic. No a zobaczcie jednak, są problemy. To co najważniejsze, bo chyba nie wspomniałem na odcinku. Tutaj, nie, jak zauważyliście być może, nie ma żadnego silosa. Silos wybuduję, ale to jeszcze w dalekiej przyszłości. Zboże będę przechowywać w workach. Nie wiem jeszcze z ziemniakami, ja to raczej luzem gdzieś trzeba będzie. Ale zboże będę przechowywać w workach i to będzie ciekawsze na pewno. No, gra mi pokazuje, że mam <laughs> przeładowany silnik, przeciążony. I teraz tak, tutaj nie wjadę na pole. Trzeba się ładnie zawrócić, lepiej tak inaczej. No, 8 minuta odcinka, a my ledwo mamy pierwszy zbiornik, nie? A pola tyle ścięte, że prawie nic. 10 razy więcej mieści ten trion, nie?
I teraz, żeby tutaj, no właśnie, nie zaczepić się. Tutaj ja mam ustawiony chyba, jeżeli się nie mylę, poziom na trudny, więc no... Zresztą sobie zobaczę, nie? No gdzieś tam zahaczyłem jeszcze. Jak mam na łatwy, to od razu zmienię. Nie, mam normalny, wysoki niech będzie. Jak widzicie, nazwa to jest Stare Gospo. Zapiszmy może od razu. Cyk. Jedziemy. Na trudnym będziemy grać. Wolny będzie bardzo rozwój, ale przez całą serię tak co? Bo ciekawe na pewno to będzie, nie? Nie powiem, że nie. Zostawię rurę. Dobry przycisk. I trzeba przyjechać za chwilę Ursusem z przyczepką i rozładować kombajn. Dobra. Teleportujemy się. Bym pobiegł, ale daleko do trochę. Obora dla krów jest C328. Trochę przypsute dźwięki, nie wiem, czy to koliduje z jakimś modem, czy co, ale no już takie są. Takie są te dźwięki. Otworzymy bramę i jedziemy. Tym traktorem jest bardzo przyjemnie pracować z pierwszej osobówki, muszę wam przyznać. I to, co chyba jest najważniejsze, tutaj nie mamy na początku poczciwej żadnej 60 nie mamy. Tutaj zaczynamy z takim sprzęcikiem. Tak się zastanawiam, które wziąć. A wezmę tą czerwoną przyczepę, zawsze to będzie jakieś ciekawsze może urozmaicenie. Mi się wydaje przynajmniej. No i podczep. Jedziemy. Oby się tam nic tylko nie zaczepiło. Proszę. Nic się nie zaczepiło? Nic się nie zaczepiło, fajnie. Jedziemy. No, Ursus jest na szczęście szybszy, niewiele, o 6 km na godzinę, ale trochę się jednak szybszy. Znowu się przez chwilę wyłączyły shaderki. O, idzie jakiś sąsiad z wioski. No, mniej więcej jak Vistula jedzie, nie? Prędkością, a, nie, a dobra, już to było przez chwilę. Ciężka przyczepa, ale no, zobaczcie, jak ten traktor fajnie wygląda, nie? Zawsze to jakoś tak ciekawsze jest niż że cały czas pracować <clears throat> tymi większymi maszynami. W końcu polskie logo widzę. I to na traktorze, bo na maszynie miałem tylko tą zgrabiarkę Samasza. Samaszu, Samasza. Teraz w końcu coś innego, coś ciekawszego. Nawet mamy dźwięk kierunkowskazów, nie? Niezłe. Dobra, dawaj tu pod górkę. Musisz dać radę.
No, nie daje rady z przyczepką. To dopiero gdy była załadowana ta przyczepa, nie? No widzicie, to nie jest moc jakieś 300 koni. Popatrzcie, on ma 30, to ma 28. Władimirec jest silniejszy, nie mogę Władimirca brać. No cóż. Są to bardzo słabe traktory. Myślałem nad dodaniem Zetora 25K, ale to już byłoby za stare, nie? Taka Vistula mała to wystarczy. No tutaj widać, że ktoś się bawił w siewy słonecznika. No stoi tam daleko Vistula już. Można rozładować zbiornik. No a tu to ja bym puścił no i przyczepa. A czekajcie, bo ja mam tempomat. Przyczepa by pchała pewnie. Zobaczcie, jaka tu niska rura. No zobaczcie, mamy najwyraźniej niewidzialne jakieś kolizje. Jak to zrobić teraz? Co? Zrobię to tak, że schowam rurę. Teraz wyjadę. I teraz zostawię rurę. I powinno być wszystko dobrze. Jest wszystko dobrze, fajnie. No mi się podoba, takie polskie granie w końcu. Nie za granicą, takie, ja już to mówiłem chyba z 1000 razy, nie? Bardzo mi się to podoba. No już prawie zasypane. Chowamy rurę. Trzeba będzie zapamiętać, że ten Ursus ma kolizję tutaj. No co, jedziemy dalej. Dalej ścinamy zboże, pszenicę w tym przypadku akurat. Ja mam nadzieję, że mnie w ogóle dobrze słychać, bo to są stare maszyny, a stare maszyny zazwyczaj są bardzo głośne. Dobra, teraz tak się zawracamy. Jedziemy. No i zobaczcie, i tutaj dużo inwestycji będzie zakup Bizona, nie? Jak to się porobiło. Dziwnie tak. Nie, tutaj jak już kupować, to trzeba będzie lepszy traktor na pewno. Ziemi starczy pod to, co takie maszyny, co ja mam, to idealnie starczy wręcz. Może nawet mam za dużo ziemi. No, teraz trochę tak popracujemy. No, jest mało pieniędzy na nawóz, nie wiem, czy mi starczy na nasiona, nie wiem, czy mi starczy właśnie. Zapomniałem dodać moda, zainstalować najpierw nawet zresztą, na robienie, na tą maszynę, na tą betoniarkę, co w niej można siać nasiona. To będę musiał sobie przypomnieć i po odcinku wstawić to gdzieś. Pewnie nie będę miał problemu, tak mi się przynajmniej wydaje.
Więc no, jeszcze mało, ale zostało trochę rzeczy. Ja się zastanawiam, gdzie ja te kostki będę przechowywać. Nie wiem, czy na podwórku one nie gniją, ale nie, chyba nie, ja na Liberon to z Tugbelką. Nic się z nim nie dzieje, więc z kostkami tym bardziej nic nie powinno się stać. Z mojej żółtej Sigmy. W kolejnym odcinku nie wiem, czy przypadkiem nie będzie właśnie kostkowanie. Widzicie, tu sito nawet z tego kombajnu. Nie wiem, czy nie będzie w kolejnym odcinku przypadkiem właśnie kostkowanie. Jakiś może początek sianokosu. Coś na pewno trzeba będzie wymyśleć. Myśleć chyba. No ale to jest na pewno taka ciekawa seria. Dawno nie było czegoś takiego, dopiero kiedyś w 19 to było. Jeszcze nagrywałem 19. I ja się zastanawiam, jaką ja dam tu nazwę dla tej serii. Chyba po prostu, nie wiem, osada, transport czy coś takiego. Jak wyłączę, to co? Nie będzie problemu? No. Zobaczcie, tylko <laughs> wyłączyłem kombajn i od razu daję radę, nie? Ale nie ma tak lekko. Trzeba pracować. Na jedyneczce powoli. Lecimy. No, 16 minuta, a my ledwo, no prawie nic nie wycięliśmy, no przyznajmy się, nie? Przy takim kombajnie to tutaj nie ma co oczekiwać na niewiarygodne osiągi. Patrząc na to, że jeszcze nagrywam po 20 minut, nie po jakieś 40, to tym bardziej. Więc no, w kolejnym odcinku pewnie już będzie wycięty tamten owiec, nie? To będzie na pewno ciekawe, tak z tyłu sobie popracować. No, a zobaczymy, kiedy będzie kolejna inwestycja. Pewnie to będzie traktor używany i coś mi się wydaje, że to będzie Ursus C360. Albo C355 póki co. Staram się jakiegoś wziąć dosyć taniego. Może będą jakieś wyprawy do lasu. Na pewno mam w planach zrobić coś. To będzie maszyna samoróbka. Bo żaden mój traktor nie ma ładowacza czołowego. Ursus z ładowaczem czołowym teraz w realu są drogie, w farmingu tym bardziej. Inflacja tutaj jest jeszcze wyższa. Więc będę musiał skonstruować taki ładowacz, ramię takie na tył zakładane na trzypunktowy zaczep i jakoś nie wiem, jakoś to będzie obornik wywoził w ten sposób. Mógłbym poszukać jakiegoś cyklopa, ale to też byłoby już trochę jakby nie było ściąganie od MST. Więc no, takie ramię fajne trzeba będzie tyle zrobić. Znaczy wiecie, zrobić, <laughs> patrząc na to, jaką serię prowadzę, to zrobić. Traktor kupię używany, lawetą przyjadę na farmę. O to chodzi.
Tak naprawdę to mod jest. Ale to tak robię, żeby to nie wyglądało tak, nie? Nawet zobaczcie teraz chyba... O, mogę wyłączyć sobie HUD-a i jeszcze lepiej wygląda, nie? Sobie tak pracujemy. Teraz tak sobie popracujmy, bo ja prawie, teraz jak jest ten widok, to ja wcale z tej zewnętrznej kamery nie korzystam. Dlatego teraz się zawrócimy i będę korzystał z tej kamery. Wyłączę tutaj motowidła, wyłączę kombajn, bo... No właśnie, on nie daje rady pod górkę wjeżdżać. Na wyższych obrotach. Widzicie, jaki to jest kombajn. On ma problemy, duże bardzo problemy. A najciekawsze to powiem wam będzie zbiór kukurydzy, bo tu ja, zauważcie, nie mam kombajnu swojego. Trzeba będzie brać albo na usługi, albo pożyczać od jakiegoś sąsiadów, czy coś takiego. Chyba raczej to drugie, o ile mi pożyczą. Ale patrz na to, jak tu Vistulkę doprowadziłem do ładu i składu, to no zobaczcie, kto by mi nie chciał powierzyć swojej maszyny w takie ręce, nie? Jakiegoś bizonika, rekorda. Nawet i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będzie dobrze. Zaczynamy z kurkami, kilkoma tam kurek, 7 krów limuzę, żeby nie było tak, że ja na mleko się dorobię. One dają mniej mleka, no ale to nic. I jako iż póki co nie mam tura, nie mogłem znaleźć żadnego moda na widły, to będziemy szuflą ładować obornik ręcznie. Nic nie będzie z automatu. Ale najpierw trzeba będzie te krowy nakarmić, będzie trzeba jakoś podścielić. No. Jeszcze na pewno dużo czasu trzeba będzie poświęcić na tutaj zakupy pierwsze. Nie wiem w sumie, jak ja to zrobię, bo takich usług nie przyjmuję. Więc jak ja to zrobię, nie wiem, niestety. Zobaczymy. No dobra, jest 20 minuta. Dlatego ja chciałbym wam podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że zostawicie mnóstwo łapek w górę oraz zasubskrybujecie ten kanał, jeżeli tego nie robicie, no bo polska seria to coś, czego zarówno ja, jak i wy wyczekiwaliśmy niezwykle bardzo. I w końcu coś takiego jest, nie? Polska seria, polska <laughs> moc Vistula, co ledwo pod górę wjeżdża. Więc no, subskrypcja wręcz obowiązkowa. Zresztą od razu wam powiem, że na pierwsze 1000 subskrypcji... Oj. Dobra, szybko to podnoś, Andrzej, trzeba pod przyczepkę jechać. Że na pierwsze 1000 subskrybentów, 1000 subskrypcji, może tak to lepiej zabrzmi, będą robione live'y, więc no zobaczymy, jakie to będą live'y, czy to z przygotowania na przykład do serii, coś takiego, to byłoby, powiem wam szczerze, ciekawe. No dobra, to są plany przyszłościowe. A ja tutaj przy obecności Ursusika i Vistuli chciałbym was pożegnać.
Więc no, z tej strony mówił Tygrys. Widzimy się w kolejnym odcinku, zobaczymy z jakiej serii, kiedy ten odcinek zostanie opublikowany. Ja tu jeszcze sobie pokoszę trochę. No i co? Będziemy się żegnać. Cześć. No, ja nie umiem się z wami żegnać, nie? Ja tak lubię dla was nagrywać, że to szok. Dobra, kurczę, szkoda tak. Tak psuć trochę, no ale dobra. Powiem najprostsze, po prostu nara, do widzenia. Pozdrowienia. Cześć, papa.